Cześć, tu Beata. Dziś mamy czwartek, 10 października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to siła albo moc. Dziś będziemy czuć energię, ale nie taką energię zwariowaną i nieokiełznaną. To będzie energia do działania i aktywność, ale przede wszystkim umiejętność zachowania kontroli. To jest taka witalność, która nie wypływa z naszego dobrego zorganizowania, tylko z naszego wnętrza, która powoduje, że radzimy sobie o wiele łatwiej z jakimiś trudniejszymi sprawami. To jest umiejętność pokonania swoich lęków i strachów, ale również radzenia sobie z jakimiś przeciwnościami. I dziś będzie właśnie taki dzień, żeby sobie z tym poradzić, że będzie o wiele łatwiej. Więc jeżeli mamy jakieś ważne sprawy do załatwienia, trudne sprawy do załatwienia, dziś będzie na to idealny dzień. To jest działanie z taką pewnością siebie. Ja tutaj sobie zapisałam, że przede wszystkim jest to odpowiedzialność za swoje życie i za swoje działania. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że ta karta czasami w takim trudniejszym aspekcie może odnosić się do braku opanowania, a nawet czasami agresji. A tu przede wszystkim chodzi o to, o wyciszenie i skoncentrowanie się na opanowaniu, na takiej wewnętrznej sile, która będzie nas popychała do działania. Właśnie nie o zorganizowanie chodzi, ale pamiętajmy, że to my odpowiadamy, my jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie i dlatego też nie dajmy się w tych trudniejszych momentach sprowokować na przykład. Bardzo ważnym jakby aspektem jest to działanie nie takie dynamiczne i szalone, tylko właśnie działanie z takim przekonaniem, że wiemy, co robimy i wiemy, dlaczego to robimy. Mam nadzieję, że wykorzystamy dzisiaj energię karty siły, ponieważ ta siła wewnętrzna, czasami o niej zapominamy, czasami koncentrujemy się tylko na zadaniach do wykonania, a ona jest bardzo ważna. I właśnie tego nam serdecznie dzisiaj życzę, abyśmy zachowali opanowanie, nie dali się sprowokować i przejmowali odpowiedzialność za swoje działania i za swoje życie. Pozdrawiam i do usłyszenia.